Wróżka. Podszedł do niej i wyciągnął przed siebie ogromny bukiet kwiatów. Mogę wręczyć? Dziś walentynki. Wiem, odpowiedziała zaskoczona, ale nie wyciągnęła ręki po kwiaty. Dziewczyna mnie rzuciła, jak na ironię właśnie dziś, więc pomyślałem, że dam bukiet pierwszej lepszej. Dobrze, wezmę, powiedziała, choć nigdy dotąd nie nazwał mnie pierwszą lepszą. Przepraszam, wydukał zażenowany, głupio wyszło. Nie to miałem na myśli. Zdecydowałem tylko, że skoro ona mnie nie chce, dam innej. A ja na pewno nie dostanę żadnej walentynki, więc jest okej. Uśmiechała się. Krótka spódniczka w kolorowe paski sięgała jej zaledwie do połowy ud. Chude nogi chwiały się w jaskrawo czerwonych kozaczkach. Chyba było jej zimno, bo wydawało mu się, że dygocze. O, już zielone, powiedziała i wyczuł w tej informacji pytanie, czy on także przechodzi. Też idę w tę stronę, skłamał. Nie szedł w żadną stronę. Tak? To kawałek możemy pójść razem. Kwiaty są piękne. Wsadziła nos w bukiet i wtedy zauważył, że spod czerwonej w żółte kropki czapki wystają jej pomarańczowe włosy, błyszczące chyba od zbyt dużej ilości lakieru. Zamknął i otworzył oczy ponownie. Pomarańczowy kolor nie znikał. Był jeszcze intensywniejszy. Okropne, pomyślał. Długi związek? Mimo wysokich obcasów szła tak szybko, że musiał stawiać dłuższe kroki. Słucham? Zareagował tylko dlatego, by zwrócić jej uwagę na niestosowność pytania. Co ją obchodził jego związek? Pomyślał, że zrobił kolejną głupotę tego dnia, idąc z nią nie wiadomo dokąd i po co. Ta twoja miłość przeszła na ty, jakby było to coś zupełnie oczywistego. Pytam, czy długo byliście razem? Półtora roku, odpowiedział wbrew sobie. No tak, pokiwała głową, co nie oznaczało zupełnie niczego. Idę do biblioteki. Na Rajskiej? Zapytał jedynie po to, żeby za chwilę skrócić tę wspólną drogę, powiedzieć, że dalej to on już skręca w drugą stronę. Znasz to miejsce? Wyjątkowe, prawda? Bibliotekę? Znam, potwierdził. Też mam tam kartę. To cudownie, wyraźnie się ucieszyła. Uwielbiam czytać. A ja nie czytałem nic chyba od roku. Zatrzymała się tak nagle, że prawie wpadł na nią i wtedy zauważył, że dźwiga wypchany plecak, kolorowy tak jak wszystko, co miała na sobie. Ale gust, pomyślał z niesmakiem i przed oczyma stanęła mu jego była, stonowana i elegancka. Jak to? Ja bez książki nie przeżyłabym ani jednego wieczora.
Może dlatego, że spędzasz je sama, pomyślał, ale ugryzł się w język. No, tak wyszło. To musisz dziś koniecznie coś wziąć. Zobaczysz, dobra książka pomoże ci przetrwać, gdy zatęsknisz za ukochaną. A ty co czytasz? Zapytał, choć wcale go to nie interesowało. A, różne, odpowiedziała wymijająco. Stali już przed świeżo odnowionym gmachem biblioteki. Uwielbiam to miejsce, powiedziała z uśmiechem, wchodząc do środka. Tuż za drzwiami ściągnęła czapkę, która ku jego zdziwieniu połączona była z rudymi włosami. O, powiedział zdumiony, to nie twoje włosy. No nie, noszę zwykle krótkie fryzury. Pogładziła dłonią ścięte na jeżyka czarne, lekko kręcone włosy. Czapkę wcisnęła w kieszeń zielonej kurtki. Miała delikatną, smukłą dłoń ozdobioną kilkoma pierścionkami. Zero umiaru, właściwie we wszystkim, pomyślał. Mimo to w świetle zimowego słońca skąpo wpadającego do holu biblioteki przez niewielkie okna, wyglądała jakoś ładnie. Nie zdążył jednak nad tym się zastanowić, bo pchnęła kolejne drzwi i znaleźli się w środku. Delikatnie odłożyła kwiaty i serdecznie przywitała z kobietą stojącą za ladą. Z plecaka wyjęła kilka książek. Już pani przeczytała? Bibliotekarka mówiła do niej, ale patrzyła na niego. Wydało mu się, że nie jest to zbyt miłe spojrzenie. No tak, dziś w nocy skończyłam. Od tej, wskazała palcem tytuł, zupełnie nie mogłam się oderwać. Muszę ją sobie kupić. Podszedł bliżej, żeby zobaczyć, co ją tak zafascynowało. Gdyby miał zgadywać, to zapewne jakiś romans. Ale to nie był romans. Rzucił okiem na pozostałe, nowe teorie wszystkiego, przestrzeń kwantowa. A co ma pani dziś dla mnie? Spytała. Szczupłe łydki chwiały się na cienkich obcasach, gdy próbowała nieco przegiąć się przez ladę i przeczytać tytuły za plecami bibliotekarki. Rozczaruję panią, nie mam nic nowego. Może jakąś biografię? Popatrzę sobie, powiedziała zasmucona. Kolega, wskazała głową, chciałby coś wypożyczyć, ma tu kartę. Z jakiej dziedziny? Podróże, odpowiedział, bo tylko to mu przyszło do głowy. Może autostopem przez życie, wtrąciła się. Czytałam, warto. Dobrze, powiedział. Było mu obojętne. Patrzył na nią. Zagryzała wargi, przekrzywiała głowę, poruszała dłońmi, jakby za chwilę miała się wznieść w górę w tej zielonej puchowej kurteczce, pasiastej spódnicy, czerwonych kozaczkach. Przypominała mu kolorowego ptaka. Nie lubił ptaków, a kolorowych tym bardziej. Kiedyś jego brat hodował papugi. Odwróciła głowę. Wybrałeś coś?
Wyszli razem. Znów była rudzielcem. Dziękuję za kwiaty, nie dostałam ich od lata, może nigdy. A, już nie pamiętam. Lecę, bo mam jeszcze coś do zrobienia. Odprowadzę cię, powiedział. Dobrze, zgodziła się. Znów przyspieszyła kroku i być może dlatego, że miała prawie pusty plecak, szła jeszcze szybciej. Zaraz oderwie się od ziemi, pomyślał. Rzeczywiście leci. Znów zatrzymała się gwałtownie. Tam mieszkam, wskazała dłonią na osiedle niewysokich bloków po drugiej stronie. Ach, te kwiaty, spojrzała z czułością na bukiet. Uśmiechnęła się, jakoś nie mógł od tego uśmiechu oderwać wzroku. To do zobaczenia, powiedział. Machnęła dłonią i szybko przeszła przez pasy, bo właśnie zapaliło się zielone. Oddalała się niezwykle prędko. Patrzył za nią, aż stała się kolorową plamką. Pomyślał, że nie zapytał nawet, jak ma na imię i że nigdy się z nią nie spotka. Nie będzie żadnego do zobaczenia, że właściwsze byłoby zwykłe cześć. Wracał tą samą drogą, rozmyślając, czego bardziej mu było żal. Dziewczyny, która rzuciła go w walentynki, czy też, że nie zobaczy tej, której przez przypadek podarował kwiaty. Minął gmach biblioteki i miał już skręcić w stronę tramwaju, gdy zmienił zdanie. Dla mnie te czekoladki? Bibliotekarka patrzyła na niego uważnie i z niepokojem. Zgubił pan książkę? Nie, odpowiedział. Dziewczynę. Powie mi pani, kim jest ta, z którą tu byłem godzinę temu? Ach, pyta pan o wróżkę. Wróżkę? Tak nazywają ją przedszkolaki, z którymi kiedyś tu przyszła. Pracuje w przedszkolu? W którym? Tego to ja już nie wiem. Patrzyła na niego z natężeniem, jakby próbowała przeniknąć myśli. Dlaczego pan o nią wypytuje? Bo, zamyślił się, ma w sobie coś takiego, nie umiem nazwać, czego chyba szukałem, tylko zupełnie nie miałem pojęcia. Raczej nie przekonał jej tymi słowami, bo wciąż przewiercała go wzrokiem. Pomyślał, że musi coś jeszcze dodać, co ją ostatecznie przekona, bo inaczej nie dowie się niczego o wróżce. Narzeczona mnie rzuciła. Właśnie dziś, mówił, licząc, że wzbudzi litość, więc dałem kwiaty przypadkowej dziewczynie. Nie sądzę, żeby to był przypadek, powiedziała bibliotekarka i otworzyła czekoladki. Chwilę wpatrywała się w pudełeczko. Najbardziej lubię z marcepanem. O, są, ucieszyła się i wyjęła od razu dwie. Ależ to był przypadek. Po prostu stała na przystanku tuż pod kawiarnią, w której spotkałem się z Ewą. Czysty przypadek. Proszę powiedzieć, jak ona często tu przychodzi? Różnie. Ale zawsze przyprowadza kogoś, kto tak jak pan zapomniał, że ma kartę w bibliotece.
Są tu przecież jakieś jej dane. Muszę, naprawdę muszę ją odszukać. Patrzył na nią błagalnie, ale pokręciła głową. W niczym więcej nie mogę pomóc. Nie słyszał pan o RODO, powiedziała i sięgnęła po kolejną czekoladkę. Naprawdę nie powie mi pani? Spytała, ale wiedział już, jaka będzie odpowiedź. Wybłagał znajomego właściciela firmy poligraficznej, by wydrukował mu plakaty. Rozwiesił je wzdłuż ulicy, którą przeszedł tego dnia. Wielkie, zbyt kolorowe litery wołały: Gdzie jesteś, wróżko? Pod spodem odważnie podał swój numer telefonu.